Nie ma to jak orzeźwiający prysznic. Gdyby nie to suszenie włosów. Jak mus to mus. Z takimi włosami zajmie ci to godzinę. Jaki piękny dzień. Ach. Wow. Hej! Co? W sumie to się przyda. A efekt będzie jak z salonu. Zawiąż reklamówkę w ten sposób. I zrób małą dziurę. Tu włożysz suszarkę. No to zaczynamy. W okamgnieniu włosy będą suche i piękne. Wow, to działa!
Nie wiecie, jak ułożyć włosy przed fajną imprezą? Ta klamra jest ekstra. Ale chyba nie na to przyjęcie. Chyba że dodam jakiegoś kwiatka czy coś. Oho, robi się kreatywnie. Zacznijcie od przycięcia kwiatów. Będziecie potrzebować trzech róż. Nanieście trochę kleju na klamrę i je przyczepcie. Pamiętajcie, żeby były bez łodyżek, bo inaczej się nie przykleją. Jedna po drugiej. Ostatnia. Dzięki tej sztuczce odmienicie najnudniejszą fryzurę i sprawicie, że będzie wyglądała i pachniała pięknie. Wow, ale ślicznie! Lepiej się ubieraj, Betty, bo się spóźnisz. No to gotowa. O nie, już zwiędły? Nie zdążyłam się nią pochwalić. Zaraz, może uda mi się coś zdziałać. Tak, wiem, co robić. Ta fryzura jest dla osób, które uwielbiają świeże kwiaty, ale nie mogą ich użyć. Weźcie kosmyk i zaplećcie warkocza. Powtórzcie tę czynność jeszcze dwa razy. O tak, widzicie? Zacznijcie je teraz zwijać od dołu, żeby utworzyć taką spiralę. I przypnijcie wsówką. Wow, wygląda jak prawdziwy kwiat! Powtórzcie z pozostałymi warkoczami. Mocno przymocujcie je przy głowie.
Jak korona z włosów. Może jeszcze trochę koloru. Teraz wyglądają jak róże. Okej, to najpiękniejsza fryzura ever. I stworzona tylko z twoich włosów. Teraz możesz iść na imprezę.
Robienie bransoletek jest trudniejsze niż myślałam. Jeszcze jedna tutaj. Ej, kończ już, bo się spóźnimy. Zobacz, jaka urocza bransoletka z gumeczek. Widzę, ale twój kok wygląda na smutny. Pokaż no. A gdyby użyć gumek do zrobienia fajnej fryzury? Moje włosy są całe twoje. Zacznijcie od zrobienia dwóch prostych kucyków. I mocno je zwiążcie. Potem rozciągnijcie. Następnie zwiążcie kucyki pod brodą. Przypnijcie kolejne pasemko do już spiętego kucyka. To samo zróbcie z drugiej strony. Powtórzcie ten schemat kilka razy. Gotowe! Ha? Serio, Wiki? Wyluzuj, jeszcze ostatni krok. Nieźle, nie? Teraz można iść. Powinnaś być fryzjerką, Wiki. I zasłużyłaś na bransoletkę przyjaźni. O, to miłe, ale spóźnimy się.
Kolejny dzień, kolejne lekcje. Czy ja dobrze widzę, dziewczyny mają identyczne plecaki? Nie kupiłabym go, gdybym wiedziała, że ktoś będzie miał taki sam. Głupi plecak. O, o. Dziewczyny musiały być na zakupach w tym samym sklepie. Jak mawiają, imitacja jest najwyższą formą schlebiania. Zauważyłaś, że nasze włosy też wyglądają tak samo? Już dłużej tego nie zniosę. Może nie kupię nowego plecaka, ale na pewno zmienię fryzurę. Przynajmniej na dziś. Zepnijcie włosy w kucyk i nawincie mniejsze pasemka na lokówkę. Trzymajcie tak przez dziesięć sekund. Będziecie miały świetne loki. To dopiero zmiana. Lana, wyglądasz zjawiskowo i zupełnie inaczej niż poprzednio. To co, jeszcze raz? Twoje włosy świetnie wyglądają. Jak ty to zrobiłaś?
No wiesz, loczek tu, loczek tam. Dzięki szybkiej zmianie fryzury każda dziewczyna poczuje się jak nowa. Chcielibyście mieć długie pukle jak Lana? Sofia, złaś! Boże, długie włosy może i wyglądają zjawiskowo, ale potrafią uprzykrzyć życie. Na przykład podczas zakładania plecaka. Dobra, już dłużej tego nie zniosę. Chyba czas pozbyć się tych włosów raz na zawsze. Lana, nie! Jak mogłaś o tym nawet pomyśleć? Nie możesz tak po prostu ich ściąć? Co to za kokardka? Mogę na chwilę? Jeśli też macie problem z długimi włosami, wypróbujcie tego triku. Najpierw załóżcie wstążkę na szyję i zwiążcie nią włosy. O tak. Teraz powoli przesuwajcie ją w dół, aż znajdzie się mniej więcej na trzech czwartych ich długości. Podwińcie ją w ten sposób, żeby końce schowały się pod resztą włosów. I zawiążcie kokardkę na głowie. Widzicie? Nowa, krótka fryzura i to bez konieczności ścinania włosów. Wygląda zjawiskowo, prawda? Lana, nie mogę wyjść z podziwu. Po co chodzić do fryzjera, skoro można ten sam efekt osiągnąć w domu z małą pomocą wstążki?
A tak, wreszcie wieczór nie robienia nic. Kto to może być? Cholerka! Kompletnie zapomniałam o randce. O nie, mam wciąż mokre włosy. Boż, no dalej, układajcie się. O nie, skończyła mi się kola. Hej, mam świetny pomysł. Dzięki. Plastikowy kubek na ratunek. Macie mokre włosy? Spróbujcie tego szybkiego sposobu na fryzurę. Postawcie kubek na głowie. Bierzcie pasma włosów i okręcajcie je wokół kubka jedno po drugim. Nie zapomnijcie o wsówkach. Przypniecie nimi włosy na miejscu. I tak dalej. Wszystkie włosy owinięte. Nie zapomnijcie przypiąć ostatniego kosmyka.
Na końcu łapcie za suszarkę i już! Wszystko suche? To wyciągnijcie kubek. Patrzcie, jak loki Amy opadają w idealnych falach. Jejku, od kiedy to jest modelką fryzjerów? Laska, jesteś gotowa na wyjście. Jejku, jak zrobiłaś sobie tę fryzurę? Oj, taka tam sztuczka, nic wielkiego. Amy, wyglądasz oszałamiająco. Tak, wiem. Idziemy na kolację?